Dlaczego w Sejmie nie obradujemy nad wysokością wypłat dla na przykład ekspedientek albo fryzjerek? Dlatego, że PiS rządzi dopiero siódmy rok i jeszcze nie znacjonalizował wszystkiego. Jeszcze nie mamy holdingu spożywczego, nie mamy państwowych Biedronek, nie mamy państwowych zakładów fryzjerskich, nie mamy Ministerstwa Aprowizacji i Ministerstwa Dobrej Fryzury Narodowej. Wszystko może kwestia czasu, ale to, że zastanawiamy się tutaj nad wysokością pensji dla tej czy innej grupy zawodowej, dla, dla nauczycieli, to jest właśnie głupie i konfliktogenne. To się kończy takimi roszczeniowymi postawami, to się kończy rozdzielnikiem, według którego wszyscy nauczyciele zarabiają tyle samo, niezależnie czy dobrzy, czy źli, czy dobrze uczą, czy ich rodzice chcą, czy, czy nie chcą, niezależnie od wyników, od niczego. System zostaje taki sam, tylko po raz kolejny dolewamy wody do tego dziurawego wiadra. Gdzie zapowiadane przez ministra Czarnka podniesienie pensum? Dalej będziemy męczyć się z półmilionową armią, armią um, nauczycieli i dziwić się, że zarabiają mało. No, nie stać nas na utrzymanie pół miliona nauczycieli na dobrym poziomie. Po prostu nauczycieli jest za dużo, programy są przeładowane, uczymy się, uszczęśliwiamy na siłę miliony ludzi wiedzą, której oni nie potrzebują, nie chcą, której nie potrafią się nawet nauczyć. System zostaje, dolewamy wody. Dlaczego? Gdzie jest idea bonu oświatowego? Co, co z pomysłem prywatyzacji w końcu tej, te, tego chorego systemu? W sprywatyzowanych szkołach moglibyśmy płacić bonem oświatowym i dzięki temu różnicować pensje w szkołach, gdzie nauczyciele są tacy, że rodzice są z nich zadowoleni, i w tych szkołach, z których nauczyciele, w których rodzice nie są zadowoleni z, z wyników. Gruntowna deregulacja, gruntowne zmniejszenie programu nauczania przeładowanego zupełnie niepotrzebnie. Wtedy będziemy potrzebowali mniej nauczycieli i wtedy będzie nas stać na to, żeby móc im płacić więcej. W tym systemie nie da się tego po prostu porządnie zrobić. Jak oczywiście zawsze przy każdej takiej okazji opozycja wychodzi z programem więcej pieniędzy na wszystko. To się łatwo mówi, ale nie pokazuje, skąd je wziąć, nie pokazuje tych ludzi, którym trzeba zabrać, żeby dać nauczycielom. Powtarzam, w tym systemie nie da się tego zrobić dobrze i wszyscy to wiecie, tylko boicie się narazić tej ogromnej grupie pół miliona nauczycieli, którym no, takie reformy by się po prostu nie spodobały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.